Jednak już wiesz, kto to jest, Ja nie wiem, Pierdol mu jednego palucha, wyślę mu zdjęcie jednego palucha.
Kładź kurwa, kładź rękę na kładź, kładź dłoń na kamień. Kładź dłoń na kamień, raz, kładź dłoń na kamień.
O nie.
Dłoń na kamień, raz.
Trzymam mu rękę, kurwa.
Puścić, jak ty przyjedziesz.
Pierdolnie.
Osobiście.
Nie no, panowie, spokojnie, przecież powiem wam wszystko, co chcecie.
Tak.
Nie róbcie mi nic. O!
Gdzie, gdzie masz stawić kolega sympatyczny?
My znajdziemy odpowiednie miejsce.
Obserwa- Obserwatorium może?
Odejdźcie.
Nie, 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 my znajdziemy odpowiednie miejsce. Chłopaki, potrzebujemy odpowiedniego.
O, jebany.
Nie, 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 nie rób tak, nie rób tak, nie, nie.
Dobrze, zajmiemy się tym, a miejsce
Jeszcze masz kurwa palucha.
Dawaj.
O kurwa.
uzgodnimy.
dziesięć minut od
Na koleżeńskich
Mówiliśmy.
musimy...
warunkach.
Mówiliśmy, kurwa, mów.
Rozstawimy się gdzie indziej po dachach.
Słabo, słabo cię słyszę.
O, o.
Dobra.
Tam idzie mu krwawienie z palca.
Buźka. Okej, tak, on powiedział, że on się może wymienić, tylko że on ma być w jednym kawałku.
Następny będzie kutas.
A jak zdążyliście mu upierdolić palc.
Do tego palca już wyjebcie. Palca wyjebcie już.
Palce ci może przyszyją.
Palca wyjebcie, a ten. Jak będzie zakuty, to będzie nie widać. Nie będzie widać tego. Tylko prawdopodobnie on zbiera teraz cały chamber, dlatego on się tak cycka z tym wszystkim. Mamy...
Czemu jebałeś palca jakiego?
Mamy ten. Mamy znaleźć miejsce i wysłać mu Discord.
Czemu wy mu tego palca dajecie?
Boże, i mamy mu wysłać tego. Jeepsa.
Jeepsa. Powiedz, napisz do niego S M S-a, że jeżeli przyjedzie więcej niż jeden samochód, to kolega od razu dostaje kulę.
Nie, nie.